Jak to mówią na Podlasiu, dla mnie się podoba. Stanowczo. Dzisiaj mam okazję być na premierze samochodu, który nazywa się Kia EV6. Tak powinno się to wymawiać, chociaż mam wrażenie, że wszyscy będą mówić Kia EV6, bo tak jest bardziej naturalnie. Jest to w dużym skrócie jeden z 7 nowych elektryków, które Kia zamierza wypuścić do roku 2026. I na początku zrobię sobie takie podsumowanie krótkie, więc najmocniejsza odmiana Kia EV6 będzie osiągała 100 km na godzinę. Pokażę może tył, bo jest bardzo ładny. W 3,5 sekundy. Od 0 do 100 w 3,5 sekundy to na przykład tyle samo oferuje Audi e-tron GT. Więc mówimy o samochodzie z klasy premium, a Kia no klasą premium taką do końca to raczej nie jest. Jeżeli będziemy chcieli jechać w długą trasę, to Kia EV6 oferuje do 510 km zasięgu na jednym ładowaniu. Można ją ładować z prędkością do 350 kW. I warto wspomnieć o cenach na początku. Ceny zaczynają się od 180 tysięcy złotych za wersję 177 koni mechanicznych do 282 tysięcy złotych za wersję 585 koni mechanicznych. I teraz zrobię sobie takie małe pitu-pitu na temat samochodów elektrycznych i może stanę z przodu, żeby to pokazać, jak to wygląda, bo przód też jest niczego sobie, chociaż szczerze mówiąc tył bardziej mi się podoba, więc jeździłem wieloma samochodami elektrycznymi w swym życiu i naprawdę są one wspaniałe, jeżeli chodzi o właściwości jezdne, ale mają ciągle dwa ogromne problemy. Pierwszy problem nazywa się zasięg. Zasięgi są w samochodach elektrycznych ciągle koszmarne, moim zdaniem. I to, co deklaruje producent, różni producenci, a to, co mamy w praktyce, to też są dwa różne światy. Na przykład najlepsze auto, jakim jeździłem pod względem zasięgu, to jest Hyundai Kona 64 kWh, deklarowany zasięg 449 km, natomiast realnie przy szybkiej, ale wciąż uważam normalnej jeździe 140 km na godzinę zrobimy nieco ponad 300 km. Albo na przykład ostatnio jeździłem też Volkswagenem ID3 z baterią o pojemności 58 kWh. Samochód ma deklarowane 437 km zasięgu, natomiast ja tym samochodem miałem okazję jechać w zimie i przy 120 km na godzinę na trasie ekspresowej udało mi się zrobić około 270 km, co w porównaniu do deklarowanego zasięgu 437 km no wygląda tak trochę kiepawo. Żeby zrobić tyle, ile deklarują producenci w tych swoich broszurach, to po prostu nie możemy przekraczać 100 km na godzinę, musimy mieć też ciepło, sucho, no i wtedy możemy wykręcić te zasięgi. I tu chciałem zauważyć, to samo miałem w Mercedesie EQC na przykład, że jeżeli człowiek jedzie samochodem, który jest warty setki tysięcy złotych i to nie 100, a bardziej 200, 300 i więcej, To poruszanie się z prędkością 100 km na godzinę po trasie ekspresowej albo po autostradzie, no uważam, że jest po prostu męka, że wydajemy gruby hajs na samochód, a jeździmy wolniej niż starym Cinquecento. Drugi problem z samochodami elektrycznymi, jaki odnotowałem i jaki daje mi mocno w kość, to jest infrastruktura, która jest w mojej opinii beznadziejna. Na przykład ten samochód oferuje ładowanie do 350 kW, a w Polsce nie ma ani jednej ładowarki na obecną chwilę, która ładuje z taką prędkością samochód elektryczny. Większość ładowarek w Polsce ma moc 50 kW, niektóre oferują 100 kW, co oznacza, że ten samochód na ładowarce 100 kW naładujemy w około godzinę, a w 2 godziny na ładowarce 50 kW. Jeżeli chodzi o ładowarki 350 kW, to na stronie Ionity znalazłem 4, ale wszystkie 4 są w budowie, nie ma żadnej gotowej, więc nie skorzystamy, mieszkając w kraju nad Wisłą, z tego super szybkiego ładowania Kia EV6 na obecną chwilę. I chciałem też się odnieść do mojego ulubionego samochodu elektrycznego jak dotąd, bo Kią e-Niro szczerze mówiąc nie jeździłem, czyli bratem bliźniakiem Hyundai'a Kona. No i Hyundai Kona jest to auto jak dotąd o największym zasięgu, którym miałem okazję się poruszać, ale Hyundai Kona ma swoje wady. Tak się złożyło, że Hyundaiem Kona pojechałem w swoją podróż poślubną i w Hyundaiu Kona bagażnik jest naprawdę bardzo mały, że tutaj bagażnik jak widać jest dosyć duży, a w Hyundaiu Kona część rzeczy trzymaliśmy w bagażniku, ale z racji, że jest on mały, to resztę rzeczy musieliśmy trzymać na tylnej kanapie po prostu. Hyundai Kona jest to samochód po prostu niewygodny na dłuższe wypady. I teraz właśnie przechodzimy do sedna sprawy. Kia EV6 ma naprawić te dwa problemy. Po pierwsze, deklarowany zasięg wynosi do 510 km, czyli więcej niż w autach elektrycznych, którymi dotąd jeździłem. Po drugie, w końcu mamy samochód, który ma odpowiednie gabaryty. Długość tego auta wynosi 4,7 metra. To jest dużo jak na samochód elektryczny, dużo jak na samochody elektryczne w ogóle, które są obecnie na rynku. 4,7 metra to jest dokładnie tyle, prawie dokładnie tyle, ile mierzy Skoda Kodiaq. W związku z tym bagażnik w Kia EV6 zwiększył się, jak go będę umiał otworzyć. Uwaga, otwiera się. Myślałem, że jest trochę głębszy, szczerze mówiąc, ale chyba nie jest źle, ale nie wiem, czy tu mój pies by się zmieścił bez strasznie ścięty. W każdym razie bagażnik jest już przyzwoity. Zejrzymy tutaj. Aha, tak to wygląda. Jest zielony bagażnik podwójny, ale do rzeczy. Pojemność bagażnika wynosi aż 520 litrów. Według jednych danych tutaj na konferencji mówiono, że jest to 490 litrów. Jest to 150 litrów mniej niż na przykład oferuje popularna Skoda Kodiaq, ale z mojej perspektywy, jeżeli ktoś nie ma dużego psa typu owczarek niemiecki, to jest już naprawdę, naprawdę w porządku bagażnik. Tutaj bez problemu zmieści się wózek dziecięcy, co jest dla mnie niezwykle ważne na obecną chwilę. Ale to nie koniec, tylko nie wiem, jak się to otwiera.
Tu mamy takie klamki wysuwane. I uwaga, gdzieś się jakoś musi otwierać bagażnik z przodu. Ale gdzie, ale jak? Nie mam pojęcia. Bo jest też bagażnik z przodu. Dobra, na początku tutaj jest tylny bagażnik, a przedni bagażnik. Aj, nie wiem. Pomógł mi pan tutaj z Kii otworzyć przedni bagażnik. Okazuje się, że przedni bagażnik otwiera się za pomocą zwykłej dźwigienki, jak w innych samochodach. Ja tu szukam jakiegoś przycisku, a to jest zrobione po prostu klasycznie. To nie jest tak, że całość tutaj pod przednią maską mamy, że to nie jest jakby w całości przestrzeń bagażowa, o to mi chodzi, ale tutaj mamy coś takiego i mamy tutaj 52 litry pojemności, czyli możemy tutaj sobie przewozić różne rzeczy. Wersja mocniejsza Kia EV6 będzie oferowała 20 litrów pojemności pod przednią maską. Jest to tyle istotne, że do tej pory jak jeździłem samochodami elektrycznymi, w zasadzie wszystkimi oprócz Tesli, to żaden z nich nie oferował bagażnika z przodu. Dobra, zamykamy to i zamykamy to. Co ja tam mam dalej? Siadanie za sobą mam dalej. Dobra, więc naciskam tą magiczną klamkę. Aha, może najpierw ustawię się z przodu, bo to jest raczej konieczne. Teraz to jest stanowczo za blisko. Obniżę się. Dobra, siedzę chyba ok. <clears throat> Więc idę się sam za sobą. O kurde. Miejsce jest od cholery, przyznam szczerze, jak na samochód 4,7 metra miejsca jest naprawdę dużo. Nie ma się chyba do czego przyczepić. Ja w samochodach często mam tak, że dotykam przy moim wzroście 1,90 m ponad kolanami do siedzenia. Tutaj nie ma takiego problemu. Co wynika po części z tego, że rozstaw osi tego samochodu wynosi 2,9 metra, więc trochę przestrzeni wygospodarowali. To jest o 10 cm dłużej niż na przykład w Skodzie Kodiaq, do której tak się odnoszę, bo jest to popularny samochód i można sobie wyobrazić, jak to wygląda, co przekłada się na dużą ilość miejsca na tylnej kanapie po prostu. Dobra, tu sobie zamknę. Dobra, powiedzmy sobie teraz o danych technicznych, więc najmocniejsza odmiana Kia EV6 GT ma dwa silniki o łącznej mocy 585 koni mechanicznych. 0-100 pojawia się po 3,5 sekundy, prędkość maksymalna wynosi 260 km na godzinę i mamy też rozsądną cenę jak na 585 koni mechanicznych, o czym będę mówił na koniec. Najwolniejsza wersja oferuje rozpędzenie się do 100 km na godzinę w 8,5 sekundy, natomiast wersja z największym zasięgiem robi to samo w 7,5 sekundy. Jeżeli chodzi o dostępność samochodów, Kia EV6 GT dopiero pojawi się pod koniec roku 2022, natomiast cała reszta gamy modelowej pojawi się już w czwartym kwartale 2021. Podobno w pierwszym rzucie do Polski trafi tylko 300 sztuk tego samochodu i na przełomie września i października, czy sierpnia i września, w każdym razie po wakacjach samochód pojawi się W salonie. Zasięg najmocniejszej wersji Kia EV6, czyli 585 koni AWD, wynosi tylko i aż 400 km, ale bardziej tylko, więc wydaje mi się, że optimum będzie wybranie wersji 325 koni AWD, która ma 490 km zasięgu, 10-20 km mniej od tej o największym zasięgu, a 100 km na godzinę pojawia się po 5,4 sekundy, co jest dobrym rezultatem, delikatnie rzecz ujmując. Ciekawą opcją jest, nie mam pojęcia, gdzie jest to, chyba z tamtej strony jest gniazdo zasilania, wydaje mi się. Tutaj to się jakoś otwiera, o proszę. Aha, to się otwiera i to się zamyka od razu. Dobra, przyjdzie czas jeszcze na poprawną obsługę tego wszystkiego. W każdym razie tu mamy gniazdo ładowania i dzięki temu, dzięki funkcji V2L, czyli Vehicle to Load, możemy ten samochód zmienić w gigantyczny power bank. Może dostarczyć do 3 kW, 3,6 kW mocy, co wystarczy do jednoczesnego zasilenia 55-calowego telewizora i klimatyzatora przez ponad 24 godziny, więc jak jeździcie na kemping i boicie się, że wam się skończy prąd, to z Kią EV6 wam się nie skończy prąd, definitywnie. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie do wnętrza i zobaczmy, co tam się dzieje we wnętrzu. Tak to wygląda. Trochę wysoko się siedzi, mam wrażenie. To, co mi powiedziano, że to jest wersja przedprodukcyjna i że na podstawie tej wersji nie możemy jakby definiować, jak będzie wersja produkcyjna wyglądała, bo spasowanie ma być lepsze i materiały będą lepsze, <laughs> ale tu nie jest źle, szczerze mówiąc, jeżeli o to chodzi. Zarówno materiały wydają mi się naprawdę, to są jakieś podobno materiały z recyklingu i wytrzymałe, i ekologiczne, i fajne. I zawsze te samochody mi się wydawały takie zachowawcze, że Hyundai był bardziej nowoczesny, wszystkie inne marki bardziej nowoczesne, Kia była zachowawcza, tutaj jest zrobione to wszystko naprawdę nowocześnie i przyjemnie. Mamy nowe oprogramowanie przede wszystkim, to jakby nie ma za wiele wspólnego, Boże, nawet nie mam pojęcia, co kliknąć, żeby gdzieś tu przejść, tu jest chyba home przycisk. A nie, to jest stare oprogramowanie, tylko trochę widzę usprawnione, proszę bardzo. W każdym razie mamy dwa ekrany 12-calowe. Jeden za kołem kierownicy, drugi na konsoli centralnej. Żywo to przypomina rozwiązanie z Mercedesa, ale czy to źle? To rozwiązanie Mercedesa jest dobre. Wygląda to bardzo estetycznie i bardzo przyjemnie. Skrzynię biegów mamy w pokrętle. Tutaj mamy przycisk start-stop, mamy wentylowane fotele, podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę. Mamy mnóstwo przycisków, może nie fizycznych, ale jednak mamy sporo skrótów wyprowadzonych, proszę, dotykowo na ten panel, więc nie jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na ekran dotykowy. Jak to mówią na Podlasiu, dla mnie się podoba. Stanowczo. Mamy też system utrzymywania pasa ruchu, który po pierwsze, no, utrzymywanie pasa ruchu to znamy już z różnych samochodów, to nie jest zaskoczenie. Natomiast ten system zmienia pas, używając kierunkowskazu jak Tesla, czyli włączę sobie lewy kierunkowskaz. Wow, mamy podgląd tutaj, co się dzieje Z tyłu na kamerze, jak włączę lewy kierunkowskaz, a prawy, wow, z prawej strony widzę. To z tyłu czy z przodu? Jednak z tyłu. Fajnie. Ale wracając do tematu, jeżeli będziemy jechać z tym trybem półautonomicznym i naciśniemy lewy lub prawy kierunkowskaz, to samochód sam zmieni pas na ten sąsiedni, co jest fajnym bajerem, ale czy to będzie praktyczne, to mi się okaże dopiero po jakimś czasie, jak tym samochodem pojeżdżę, bo dzisiaj nie miałem możliwości przejechania się tym samochodem. Dobra, tutaj chyba nie będziemy nic sprawdzać za bardzo, bo co ja tu powiem, jak tym samochodem nie jeździłem. No wygląda to na przemodelowane sterowanie od Kii, na usprawnione. Kluczyk prezentuje się po staremu raczej. No wnętrze mi się podoba, naprawdę jest w porządku. Dobra, to jeszcze ceny w takim razie. Maciej, będziesz w kadrze. Dobra, więc porozmawiajmy sobie o cenach, bo ceny jak na Kiję są przyzwoite, czy w sensie generalnie Kia ma przyzwoite ceny. Więc od 180 tysięcy złotych zaczynają się ceny za odmianę z akumulatorem 58 kWh o mocy 177 koni mechanicznych. W takim zestawieniu będziemy mogli, deklarowane są to dane przez producenta, ja tego nie sprawdzałem, przejechać 400 km. Za 200 tysięcy złotych dostajemy auto o największym zasięgu 510 km, dostajemy już 228 koni, ale jeszcze napęd tylko i wyłącznie na jedną oś, na tylne koła. Za 217 tysięcy mamy już wersję AWD i to mi się wydaje na złoty środek w Kia EV6, bo mamy już 325 koni, to jest solidna naprawdę moc. Mamy napęd na wszystkie koła i zasięg spada niewiele, bo z 510 do 490 km, więc ta odmiana wydaje mi się bardzo ok. I mamy odmianę za 282 tysiące złotych Kia EV6 GT 585 koni mechanicznych. Jest to podobne najtańsze 500 koni mechanicznych na rynku. Odmiana EV6 GT ma tylko jedną wadę, że w jej przypadku zasięg spada do 400 km. No i to może być problematyczne, zwłaszcza w warunkach zimowych, kiedy te zasięgi samochodów elektrycznych lecą na łeb, na szyję. I to tyle chyba, co chciałem powiedzieć na ten temat. No, dziękuję za uwagę, elo jolo.